Cześć, siemanko, witam Was w pierwszym odcinku z nowej serii na moim kanale. Znajdujemy się na mapce PGR BRUZDA. No i ogólnie w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam troszkę poopowiadać coś niecoś o tym PGR-ze, który niedawno udało mi się zakupić. Mam nadzieję, że ta seria przypadnie Wam do gustu. Chciałbym ją nagrywać troszkę w formie takiego let's playa. Także ogólnie zobaczymy, jak to będzie. Już na samym wstępie mogę powiedzieć, że sam PGR BRUZDA no nie jest to już taki typowy PGR lat 70., 80., czy tam też 90. Jest to po prostu teraźniejszy PGR, który miała spółdzielnia. Niestety ona upadła, ja go wylicytowałem, no i można powiedzieć, że mam go w częściowej okazałości, ponieważ kupiłem tylko i wyłącznie bazę PGR-u i kilka maszyn, które się ostało, a ziemię, która jest wokół, dzierżawię od agencji, bo to ona przejęła tą ziemię jako prawo pierwokupu, a ja jako prawo do dzierżawy, jako pierwszy, bo wydzierżawiłem, a raczej wykupiłem PGR, no to mając to prawo wydzierżawiłem tą ziemię praktycznie w całości, no bo pozostałą ziemię, która już była wcześniej wydzierżawiona, no to niestety już mi się jej nie udało odzyskać, ale i tak uważam, że mimo wszystko parę fajnych hektarów nam wpadło. No i o tym wszystkim już porozmawiamy na gospodarstwie, a ja właśnie na gospodarstwo prowadzę dwa nowe ciągniki, ponieważ to, co jest na gospodarstwie, już jest trochę przestarzałe. Moje nie są wcale lepsze, po prostu są bardziej wyremontowane, można powiedzieć trochę bardziej ludzkie, no ale ogólnie po prostu też trochę tych ciągników jest za mało i no nie sprostają moim wyzwaniom, dlatego też uznałem, że zakupię sobie właśnie dwa ciągniki. Dobra, musimy sobie otworzyć bramę. Ogólnie jak widzicie, baza PGR jak baza PGR. Jest to ogólnie oryginalna baza od autora tej mapy. Mapę macie dostępną na LS Portal. No i teraz tak szczerze, zabijcie mnie, zastrzelcie. Zapomniałem, jaki jest autor mapy, a nie chcę, że tak powiem, zmyślać. Dobra, ogólnie musimy sobie zrzucić te dwa ciągniczki. Także tutaj sobie ładnie nawrócimy i ustawimy lawetę do wyjazdu, bo muszę ją jeszcze dzisiaj oddać, bo jest wypożyczona. Także ogólnie może pierw przejdziemy się po PGR-ze, a raczej pokażę Wam go z góry, a potem się po nim przejdziemy. To będzie, myślę, najlepsze rozwiązanie, ale pierwej najważniejsze co, no to musimy właśnie rozładować nasze ciągniczki. Są to dwa Zetory, czwóreczka i szósteczka. Czwóreczka jest z przednim tuzem. Kupiłem go tak właśnie w głównej mierze pod jakieś lżejsze prace typu właśnie opryski, o czym zresztą opowiem Wam, jak już będę pokazywał Wam maszynę, do czego dany ciągnik jest mi w tym gospodarstwie potrzebny.
Dobra, postawimy go tutaj na razie z boku, bo powiem Wam tak szczerze, że nawet nie wiem, gdzie mam miejsce pod te ciągniki, dlatego też robię to w taki, a nie inny sposób. Jak potem sobie wszystko na garażach poustawiam, znajdę takie odpowiednie miejsce, to wtedy sobie je tam ustawimy. No, ogólnie na naszym PGR-ze jest bardzo dużo miejsca, ale maszyn no nie ma zbyt dużo, więc też no niestety nie dziwcie się, że trochę jest pustych budynków, no ale no to chyba tak jest w większości PGR-ów i większości tego typu gospodarstw rolnych, kiedy to tych maszyn aż tak wiele nie ma, a jednak baza jest dość duża i obszerna. Dobra, to tak, gasimy sobie ciągnik i opowiem o samym PGR-ze. No to najlepiej by się było właśnie wznieść w górę, więc już Wam wszystko opowiadam. Baza PGR-u cała składa się, można powiedzieć, z dwóch oddzielnych baz, bo oddziela je tutaj droga. Mamy bazę hodowlaną i bazę magazynową, tak to można nazwać. Także tak to u nas wygląda. To akurat wszystko zakupiłem ze wszystkimi maszynami, które się tutaj znajdują, oprócz lawety. Idziemy dalej. Nasze ziemie, które dzierżawię, to ta działeczka, ta łąka, ta działeczka, tamta działeczka dalej i tutaj są jeszcze dwie działeczki. Ogólnie spółka zebrała zboża z tych trzech działek. Mi pozostał burak cukrowy i kukurydza na kiszonkę oraz na ziarno do zebrania oraz jeden pokos siana, który pewnie wykonam w najbliższym czasie. Ziemi mam 30 hektarów niespełna, za co płacę około, już teraz Wam nie powiem dokładnie, chyba łącznie z kredytem, który wynosi, mam półtorej bańki kredytu, który wynosi 8000 zł. No płacę myślę około 7000 dzierżawy, plus minus 3. Tak to mniej więcej wygląda, bardziej na plus. Na PGR-ze są budynki, które są używane, jak tutaj warsztaty, garaże, socjal oraz biuro, magazyny, silosy, kolejne magazyny, obory, kurniki, bo mamy kury. No i są też takie spichlerze, które już są nieużywane, jakieś tam rudery, które są bardziej do rozebrania dalszego, aniżeli do użytkowania. Ale no po prostu wszystko to tak jak jest, tak sobie używamy. No i też tak pokrótce Was tutaj oprowadzę. Pierwszy taki warsztat a la garaże, które są na razie nieużywane, stoją puste. Tutaj prawdopodobnie będą stały moje ciągniki, bo w tej chwili stoją w części warsztatowej, takiej typowo warsztatowej. Tu się wykonuje naprawy, więc one tutaj będą sobie stały tylko i wyłącznie do napraw. No i pozostałe 4 z 6 ciągników, które są na gospodarstwie, już teraz 7, 8, bo mamy tamte dwa.
HTZ 150, u mnie w okolicy na niego się mówi Kirowiec, bądź też 150, albo po prostu Iwan, bądź Rusek. Kolejny Zetor szóstka, ten też ma 155 koni, tylko ten jest w trochę starszej wersji, jeżeli chodzi o maskę, ale już nowszej z kabiną. Ma również przedniego tuza, jak widzicie. Taki tutaj można powiedzieć klepak, Zetorek czterocylindrowy do tura. No i szósteczka, niestety na wolnej skrzyni już się przekonałem i bez przedniego napędu. No wszystkie te ciągniki jakoś tutaj sobie radziły, one po prostu pozostały też można powiedzieć po tym PGR-ze, bo ogólnie maszyn tu było dużo więcej, ale niestety wyszło jak wyszło. No, co się udało sprzedać chłopakom, no to się udało sprzedać zawczasu, resztę wziął komornik, no i ja to wylicytowałem. No i tutaj mamy właśnie Zetorka, czwóreczkę i szósteczkę, czyli mamy ogólnie na gospodarstwie 4 ciągniki powyżej 150 koni. Jednakże ten jeden ciągnik jest ciągnikiem gąsienicowym i on służy do innych prac, jeżeli uprawy. Tutaj mamy kolejne garaże, też takie warsztatowe. Także mamy 8 ciągników. Dość sporo, no ale jak zobaczycie, to też i nie mało i niedużo na dobrą sprawę. Dwa kombajny, dwa Deutz-Fahry, jeden starszy, drugi trochę nowszy. Do tego też mamy, one są praktycznie bliźniacze, tylko po prostu różnią się trochę rocznikiem. Tutaj mamy magazyn CPN, w magazynie jeszcze mamy przystawkę do kukurydzy Capello 6-metrową, 8-rzędową. Tutaj ja to gospodarstwo troszkę pod swoje potrzeby przerobiłem, ale to tak mniejsza o większa. Tutaj chłopacy mi opowiadali, że jak był PGR, jeszcze była ta spółka w sensie, bo już PGR to dawno nie istniał, no to tutaj właśnie maszyny, które pracowały i na noc, żeby ich tam nie odczepiać od maszyn, no to stawiali pod te wiatki. Na razie tutaj u mnie stoją kombajny, ale pewnie trafią do tego magazynu. I ogólnie, co Wam mogę powiedzieć? No prawdopodobnie, tak jak tutaj chłopacy opowiadają, 10 bizonów i ponad 100 pracowników w tym PGR robiło za jego czasów świetności. Także no kurczę, powiem Wam, że było tutaj pięknie. No niestety trochę jest ten PGR, można powiedzieć, zaniedbany. No ja w miarę możliwości będę starał się go rozwijać. Oczywiście możliwości przerobowych, finansowych i tak dalej. Maszyny będą w miarę możliwości wymieniane, ale też no nie od razu też na nowe. Będą kupowane trochę nowsze zachodnie, bardziej nowsze zachodnie, no czy tam polskie, nowe, no ale to wszystko z biegiem czasu. Mamy opryskiwacz 18-metrowy, zbiornik na tuz na przód, dlatego też kupiłem sobie czwóreczkę z przednim tuzem, bo szósteczka uważam, że jest do tego opryskiwacza za duża, a podobno też czwóreczka z tym jeździła, tylko że się sprzedała. Mamy rozsiewacz, mamy siewnik ciągany 5,4 metra oraz siewnik do buraka i kukurydzy z podsiewaczem na lawecie, bo ma 6 metrów, więc dlatego jest też laweta. No i to jest taki dawny magazyn na nawozy. Ja sobie magazyn na nawozy też troszkę gdzie indziej zrobiłem, ale o tym za chwilę. Tutaj mamy silosy na 700 ton, jak się nie mylę, plus suszarnia do kukurydzy. Trochę starsze, że tak powiem, obiekty. Pewnie też będą niedługo wymieniane, wyremontowywane, no ale to wszystko w swoim czasie. Tutaj mamy jeszcze wagę, zbiornik na paliwko, no i budynek dawny, już nieużywany spichlerz. On po prostu stoi, bo stoi, może go wyremontuję, a może go zburzę, zobaczymy. Tamten to też nie wiem, co z nim zrobić. Tutaj mamy magazyn wapna, ale to taki magazyn w formie po prostu miejsca, gdzie kupuję wapno na tym gospodarstwie. Mamy buraki, więc też mamy kombajn do buraków, a raczej maszyny do zbioru buraków, bo mamy aż 3 maszyny. Mamy ogławiacz do buraków, maszynę, która wykopuje buraki, to wszystko jeździ w jednym ciągniku i drugi ciągnik zbiera buraki tą przyczepą. Również mamy 4 przyczepy, można powiedzieć, do zboża, do materiałów sypkich. Głównie są to przyczepy ruskie, PTS, ten akurat zestaw, te dwie, ta dwuośka i ta trzyośka to jest zestaw od Kirowca, tam trochę w miarę możliwości podremontowane, a tu już jakiś tam niemiecki Schmidt, coś takiego. Także ogólnie mamy 4 przyczepy, więcej myślę, że nie potrzeba. To jest PTS 9, tak jak tutaj, tylko że już w innej skrzyni, troszkę przerobionej. Tutaj mamy budynki, które w sumie są, ale ich nie wykorzystuję. Mamy też drugą wagę. Prawdopodobnie w tych budynkach będą stały kombajny w przyszłości. A ewentualnie jakby magazyn był zajęty, ewentualnie coś się innego wymyśli. Zobaczymy jeszcze. Tutaj mamy zbiorniki z herbicydami. Tutaj też jest magazyn. W tym magazynie mamy akurat nawozownię całą. Mamy już kupioną polifoskę szóstkę, mamy kupiony saletrosan i pulan. Także to można powiedzieć, nam teoretycznie powinno wystarczyć na sezon. Zobaczymy, jak to będzie. No i z tyłu jeszcze jest kolejna wiata z naszymi maszynami. Tu jest akurat pusto, ale przy okazji Wam pokażę, a co. Tutaj też mamy kolejne regały, kolejne magazyny, ale po prostu te są akurat puste. U góry też coś jest. Szczerze mówiąc, aż sobie zajdę, bo nie zachodziłem, więc z ciekawości może zerknę, co tutaj znajdę. A taki tam magazyn, można powiedzieć, ale raczej tego też nie będziemy używać. No i tutaj mamy pozostałe maszyny, które jeszcze zostały na tym PGR-ze. Dwa pługi obrotowe, jakieś tam trochę nowsze. Kverneland ciągany, zagonowy. Mamy również bronki, mamy kultywator, talerzówkę i wały. No i to tyle, jeżeli chodzi o takie tradycyjne maszyny i ciągniki. I też tyle, jeżeli chodzi o naszą bazę magazynową. Przejdźmy się na bazę Tą, gdzie jest hodowla, czyli mamy krowy i mamy kury. Ogólnie hodowla po prostu jest, bo jest, no nie jest jakoś tam wielce wielka, ale jest duża. Nie jest też ona w pełni tak jak była kiedyś, po prostu utrzymali stan minimalny już chłopacy w spółce i no ten stan, że tak powiem, dalej jest utrzymywany, ale ja go będę w miarę możliwości powiększał. No i co? I mamy kolejne. To jest, można powiedzieć, trzeci magazyn i tam jest czwarty magazyn, nie? Bo jeszcze od razu Wam pokażę. Jeżeli chodzi o magazyny, które mogę wykorzystać na materiał wysypki, mamy raz, dwa, trzy i cztery. Także w razie co, jak coś nam się nie mieści w silosach, to na spokojnie sobie zmieścimy do naszych tutaj halta. Jest trochę w gorszym stanie, bo już widzicie, zielsko rośnie, no ale w miarę to myślę jeszcze nam posłuży. No i tutaj mamy naszą fadromkę Amkodor, mamy prasę Claasa kostkującą, sieczkarnię Claasa, no i pokosóweczkę Fortschritta. Trzymam je pod dachem, bo po prostu no myślę, że tak jest lepiej i też niektóre sprzęty typu kombajny również pod ten dach trafią, bo nie ma sensu, żeby stały na dworze. No i co? Idziemy dalej, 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 albo dobra, idziemy sobie tutaj. To jakiś tam stóg słomy. Tutaj stara chlewnia, która już też jest jako budynek no nieużytkowy. Tutaj też stoją osprzęty do ładowaczy, do ładowarek, do tura. Co tam tylko chcemy. Tutaj mamy taką wiatkę, która też już się wali, no pod nią po prostu nic nie trzymam. No i jedna z dwóch obór. W tej chwili mamy 300 sztuk bydła. Tak, wiem, nie mało. Mamy ogólnie 300 sztuk w wieku, że tak powiem, no można powiedzieć świeżo urodzonych, 100 sztuk, 200 sześciomiesięcznych i 18 100-miesięcznych, kolejne 100 sztuk. To jest wszystko tak przejazdowe, budynek jest ten sam. Płyta obornikowa, tutaj jest akurat pod spodem zbiornik na gnojowice, tutaj kolejny zbiornik na gnojowice, tutaj taki stacjonarny mieszalnik pasz oraz rozdrabniacz słomy. Podjeżdżamy sobie paszowozem, pakujemy TMR, czy tam słomę i jedziemy ścielić. Nasza przyczepa do przewozu bel. Jedna jedyna na gospodarstwie, już trochę lat ma, ale myślę, że dalej nam posłuży. No i tutaj mamy dwa kurniki, tu ogólnie była akurat tutaj były konie. No ale ogólnie tak wyszło, że koni już nie mamy, więc jest drugi kurnik. No i tutaj jak w kurniku No w kurniku jak w kurniku. Mamy kury, wszystko jest pozamykane. To też są wszystkie budynki w czasie, że tak powiem, do remontu, zburzenia, postawienia od nowa. Tutaj taki plac techniczny mamy, jeszcze tam kolejny stóg słomy. No i tak to mniej więcej wygląda. Kukurydza ładna, ale nie nasza. No szkoda, bo powiem Wam tak, raz, że pole fajne, duże, dwa, że no dość blisko, nie ma co ukrywać, bo zaraz za płotem jeszcze normalnie przejazd był, no ale się spóźniłem z tym polem. Dwa silosy na kiszonkę, tutaj mamy jeszcze chyba 400 ton kiszonki do zużycia, jak się nie mylę. No właśnie, 400 ton kiszonki. No i przed nami ostatnie maszyny na gospodarstwie. Mamy zgrabiarkę, przetrząsarkę gwiazdową, mamy również dwa wozy asenizacyjne, mamy dwa rozrzutniki, rozrzutniki akurat Fortschritta, jeden rozrzutnik, drugi jako przyczepa, no ale to wszystko tutaj mogę sobie demontować, montować i mogę mieć z tego zarówno rozrzutnik obornika, przyczepę objętościową, ale również mogę mieć rozsiewacz wapna. Tutaj mamy deta, det już typowo przygotowany pod akurat akcję kiszonka, no bo praktycznie tylko i wyłącznie do tego on może nam służyć. To jest ten kolejny ciągnik ponad 100 koni mocy, który no ponad, sorry, 150 koni mocy, który po prostu jest, no bo jest, pomaga tam przy tej kiszonce i to w sumie na tyle z jego pracy. No i nasz kolejny Zetor. Ogólnie są same Zetory, no bo do farminga 25 nie ma fajnych Ursusów, są na razie Zetory, więc na tych Zetorach gramy. No i tu jest kolejny Zetor 115-konny, sześciocylindrowy, no i nasz paszowóz, trochę słomy, trochę siana. No i tak to tutaj mniej więcej wygląda. Powiem Wam tak, trochę nad tą serią spędziłem, bo jest tutaj dobrych 7 godzin, 7,5 godziny już na zapisie, pewnie już będzie z 8, jak nagrywam ten odcinek, plus to, co jeszcze było niezapisane, także myślę, że spokojnie tutaj spędziłem dobry dzień, dobre 24 godziny, żeby móc to zrobić tak, jak było. Trochę pozmieniałem, trochę pododawałem, jest jak jest. Ogólnie co Wam mogę powiedzieć, po raz pierwszy i ostatni widzicie cały PGR w pełnej okazałości, jeżeli chodzi o maszyny, ponieważ niektóre maszyny, które będą używane raz w roku, takie jak pokosówka, kombajny do buraków, czy ogólnie kombajny, czy sieczkarnia, po prostu będą wyrzucane z save'a i dodawane na daną akcję. Po prostu teraz, żeby był taki klimat, no to w miarę tam Wam to chciałem pokazać, a tak teraz to będę to wszystko chował po prostu gdzie się tylko da, pewnie właśnie do tych magazynów i niech to tam sobie po prostu stoi, no bo jak już widzicie są lagi, gdzieś gdzie niegdzie mi się zdarzają rozmyte tekstury, także no nie jest zbyt fajnie.
A chciałbym, żeby to miało ręce i nogi, żeby naprawdę fajnie było. Tutaj jeszcze mogę Wam pokazać nasze działeczki. Tutaj podobno New Holland CR 11 kosił. Ja tam w sumie nie znałem się aż tak bardzo na tych kombajnach, ale w huk duży, 15-metrowy header i tak to pięknie tutaj im obkosił. 2 dni i skosili, nie? To jest piękna sprawa. Tu jeszcze Wam mogę pokazać właśnie nasze buraczki. Będzie sporo kopania. Nie wiem, czy sobie nie wynajmę jeszcze usługi kombajnu. Zobaczymy. No i jeszcze nasza kukurydza, którą też będziemy zbierać częściowo na kiszonkę, częściowo na ziarno. No ogólnie co? No ma to ręce i nogi, także myślę, że będzie fajna zabawa. Piszcie, jak Wam ta seria się podoba. Nie robię typowej serii z lat 70., 80., Ursusy, Bizony, no bo to już nie na tym to polega. Ciężko jest grać na takich sprzętach samemu. Bardzo dużo to wymaga od sprzętu, który mam, żeby dawał radę na jakichś tam wyższych ustawieniach i tak dalej. Dlatego też no jest jak jest. Mamy XXI wiek, rok 2000, już 26, akurat dzisiaj 1 stycznia, także przyjmijmy, że jest rok 2026. Wylicytowałem PGR, chcę go wyciągnąć na prostą drogę, chcę go fajnie rozwinąć. Będą pojawiały się nowe, nowsze maszyny, wszystko w miarę możliwości, budynki również. No i zobaczymy, do czego dojdziemy. Zaczynamy od czegoś trochę może ala mokrzym pod względem niektórych maszyn. Przejdziemy pewnie przez coś typu GR Snella, a skończymy na PGR Kietrz, czy tam gospodarstwie rolnym Kietrz, czy kombinacie Kietrz, zwał jak zwał. Także tak by to mniej więcej wyglądało. No cóż, piszcie, jak Wam to się podoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz motywujący do pracy, no i subskrypcję, by być na bieżąco, wbijajcie na moje pozostałe odcinki. No i do kolejnego odcinka, trzymajcie się, na razie, cześć.